Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Dzisiaj gram w zadymę, dzisiaj gram z Spike'iem, czyli nikim innym jak naszym kaktusem. Tak, właśnie nim gram kaktusem w tryb zadyma, no bo czemu nie? Gramy w nogę, bo nogę lubimy. Tym filmem, tym shortem chciałbym wam również pokazać, że Spike nadaje się tak na dobrą sprawę do każdego trybu. Chociaż tak na dobrą sprawę trochę to zależy od farta, tak? Jeżeli przeciwnik mi pozwoli, to ja tak na dobrą sprawę zrobię dużo. Jeżeli przeciwnik, jeżeli przeciwnik mnie przyblokuje, to też kaktusem Spike'iem nic nie zrobię. Dlatego będziemy się starać, żeby wyszło fajnie. Jaka jest moja taktyka na Spike'a? Moja tak, tak, taktyka na Spike'a jest dosyć prosta. Strzel i zwiewaj, strzel i zwiewaj, strzel i zwiewaj. Czyli będzie to wyglądało nie inaczej jak wypuszczę parę strzałów i będę się cofał. Strzał, cofnięcie. Eee, to jest stara taktyka, widziałem ją jeszcze jak grałem. Ja nie mogę. To jest gol, to jest gol. W tym momencie przegrywamy zero do jednego. Szczerze, to nie spodziewałem się, że tak to będzie w tym momencie wyglądać. Jesteśmy w tyle, my mamy zero, przeciwnik ma jeden. Do końca meczu została minuta, trochę ponad, no dobra, już minuta. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Została minuta do końca meczu. E, jestem przy piłce, ale piłkę oddaję, ponieważ jeżeli o mnie chodzi, to ja nie lubię strzelać bramek. Nie lubię, no dobra, za bardzo może nie potrafię, ale dobra, nieważne. E, wolę likwidować przeciwników, wolę torować tą drogę, dlatego też pozwolę sobie postrzelać troszkę moimi kolcami, moim kaktusem. Eee, To jest ranked. Oczywiście to jest ranked, jeżeli ktoś ma pytanie, to to jest oczywiście gra rankingowa, e, bodajże złoty ranked. Ujeny, zostało dwadzieścia sekund, zostało dwadzieścia sekund do końca. My przegrywamy zero do jednego. Co będzie z tego, to ja naprawdę nie wiem. E, naprawdę nie wiem, co tu się stanie. Przegrywamy zero do jednego. Ja zginąłem, odrodzę się za parę chwil. osiem sekund, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co jest? To jest jeden jeden. To jest jeden jeden i w tym momencie ciąg dalszy nastąpi jutro. Dowiecie się, kto wygrał.